Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie w nowym filmiku. Dzisiaj, słuchajcie, testujemy dwie rzeczy. Nowe serum od Eveline Cosmetics z kwasem mlekowym oraz, słuchajcie, nowy sposób kręcenia włosów na skarpety. Tak, dobrze widzicie, słuchajcie. Może pomysł jest trochę śmieszny, ale dla mnie osobiście liczy się efekt, jak wyjdą te loki po prostu, czy będą trwały, czy będzie fajny skręt, więc zaraz sobie tutaj na żywo ocenimy wspólnie, czy jest to warte zachodu skarpet, czy też nie. No więc kawusia jeszcze ciepła nie, już zimna, niestety. Dobra, słuchajcie, łyk kawusi i lecimy, słuchajcie, z testowaniem. Już mam nałożony jak coś tonik od Isany, ten z niacynamidem też jest świetny, petardzioszka. Słuchajcie, to serum. Zaraz Wam pokażę, jak ono wygląda w kartoniku. Jest dostępne w biedrach tych bogato wyposażonych biedrach. Tak wygląda. Ujędrniające z kwasem mlekowym, z witaminką C. Redukcja zmarszczek w 7 dni. Słuchajcie. To jest z tej serii potrójny kompleks, co miałam to serum i nadal mam, używam, tylko mi się skończyło, słuchajcie, i nie uwierzycie, skończyło mi się i poszłam oczywiście po to serum z ceramidami, żeby sobie kupić. Już mi się skończyło, już tu praktycznie nic nie ma, chyba że przechylę buteleczkę i sobie jeszcze wyklepę, to coś tam poleci i po to poszłam, ale nie było wykupione, więc wzięłam do testów nowe, mówię, fajny skład, kwas mlekowy, działanie będzie rozjaśniające, delikatne, takie złuszczające, więc mówię, dobra, przetestujemy i dlatego to wylądowało w moich rączkach, ale już póki co użyłam kilka razy i generalnie powiem Wam, że jest bardzo przyjemne, więc ja chyba sobie będę i z kwasem mlekowym, i z ceramidami naprzemiennie stosować. Konsystencja jest ta sama, taka gęste mleczko, bardzo treściwe, słuchajcie. Wystarczy tyle w zupełności, nawet za dużo dałam, ale żebyście widzieli dokładnie, nie? I sobie rozprowadzamy. Przepięknie, słuchajcie, pachnie. Cudo. Cudo w płynnej postaci. Naprawdę. W ogóle efekt jest tak na dobrą sprawę od pierwszych użyć. Ja codziennie nakładam je rano, ale zawsze pamiętam o filtrze ochronnym, no bo kwas mlekowy, tak? Nieważne, że nie ma takich ostrych teraz promieni, ale filtr ochronny należy stosować przez cały, cały rok, żeby nie mieć przebarwień. A więc sobie nakładam ten z Basic Lab, jest świetny swoją drogą. Jasińska 20 kodzik nadal bodajże działa.
No i słuchajcie, najlepszy efekt jest zauważalny rano, jak ta buzia po prostu taka jest mięciusia, taka napita, odżywiona, taka elastiko. I naprawdę cudo, cudo. Eveline, słuchajcie, ostatnio w te sera i w ogóle kremy, kosmetyki uważam pielęgnacyjne, bo kolorówkę zawsze miało i ma świetną, ale teraz w pielęgnacji naprawdę bije rekordy. Cud, cudo. Zobaczcie, jak szybciutko się wchłania. Pod makijaż idealny. I zaraz SPF-ik nałożę. Cudo. Cudo. Buzia taka jest mięciutka, wygładzona. Jestem zakochana. Jeżeli nie znacie, to Biedra. Biedra bogato wyposażona. Let's go. Dobra. I SPF-ik 50 przez cały rok, dziewczyny. Pamiętajcie. Ten z Basic Lab SPF jest o tyle fajny, słuchajcie, jak widzicie, on jest biały, jest poświata, każdy SPF taką zostawia, ale to jest w nim fajne, że on szybciutko się wchłania i nie zostawia takiej tłustej warstwy. Pod makijaż, ja go zawsze stosuję, jest idealny. Na powieki też nakładajmy, bo te powieki też się odbarwiają. Nowe cudo serum, słuchajcie. Dajcie mi znać, czy używacie, czy testowałyście, jak Wam się sprawdza, czy jesteście też tak zafascynowane tymi kosmetykami Eveline, a zwłaszcza te sera mają świetne. Dobra, zobaczcie, jak ładnie już buzia wygląda. Sztosik. I na szyję pozostałość. Sztosik! A i zapraszam, słuchajcie, moi kochani, moi drodzy, moi mili, na Insta. Tam też dodaję różne recenzje, różne właśnie metody. Między innymi wczoraj używałam tą metodę kręcenia, że zakręcam na noc i zobaczymy dzisiaj efekt, więc zaraz właśnie lecę zrobić tam relację na Insta z Wami, żebyście widzieli, jak <laughs> wyszły te loki, bo wstawiłam ankietę i właśnie chcieliście zobaczyć. Więc zaraz właśnie lecę i teraz nagrywam na dwa baty, że tak powiem. I tu i jednocześnie tam staram się też być, więc słuchajcie, ja teraz uciekam na Insta, więc nie zobaczycie tego, jak rozkręcam, ale zobaczycie efekt po dosłownie za sekundkę, więc do potem.
I włosy tadam mamy ściągnięte. I słuchajcie, tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o te włosy na skarpety. Ja uważam, że to jest całkiem spoko metoda. Przede wszystkim nie niszczymy tych włosów lokówką, karbownicą, prostownicą, też na prostownicy można sobie nakręcić fajne loki, ale w ten sposób niszczymy strasznie włosy i na tym mi właśnie zależy, żeby je kręcić, ale metodą naturalną. I ja się troszeczkę zastanawiam, czy może nie utrwalić je troszkę, dosłownie odrobinę na piankę utrwalającą, bo boję się, że mi się rozprostują, już po prostu one są takie rozciągnięte na maksa z tej strony te fale, ale efekt bardzo mi się podoba, bo to nie są, słuchajcie, takie klasyczne loki, takie sprężyny ciasne, tylko to jest efekt takich a la hollywoodzkich fal, więc bardzo mi się podoba. Będę jeszcze je na pewno kombinować, zakręcać nieco wyżej, żeby po prostu efekt tych fal był jak najwyżej przedziałka skóry głowy. Więc jeszcze będę kombinować, jak coś, użyłam 6 skarpet. Więc tak to się, słuchajcie, prezentuje. Ja jestem na tak, będę na pewno korzystać z tej metody. Teraz zbliżają się święta, później Sylwester. Myślę, że to jest idealna okazja, żeby sobie przez nos nakręcić te włosy. Przede wszystkim nie marnujemy czasu, jest to naturalna metoda, nie niszczymy włosów, rano się budzimy, na noc, na całą noc trzeba je zakręcić, rano się budzimy, wystarczy zdjąć skarpetki i mamy gotowy efekt. Wydaje mi się, że dużo jest lepszy niż po tych papilotach satynowych, co testowałam, bo te papiloty satynowe mi się zsuwały w nocy, a te skarpety to mur beton. Nic mi się nie zsuwało, nie spadało, całą noc się trzymały perfekto, więc ja jestem na tak, jestem zadowolona, więc to dajcie mi kciuka do góry, zostawcie jakiś komentarz, czy Wam się podoba efekt tych ala loków, bardziej fal u mnie. No i co, do następnego buzieczki, ściskam Was bardzo serdecznie i co? Widzimy się niebawem. Buziaki, pa pa! Miłego dzionka!